Bóg Ojciec Wszechmogący. Oto ja, Bóg Ojciec Wszechmogący, całym światem władający, pragnę mieć ludzi na całym świecie rozmodlonych, a swoje życie Synowi Jezusowi Chrystusowi oddających. Któż jak Bóg i tylko Bóg jest ratunkiem dla Polski, narodów i całego świata, gdyż oddałem Synowi Jezusowi władzę i opiekę nad planetą Ziemią oraz pragnę, aby wasze serca na miłosierne i Bogu wierne zamienił. Tak, dałem ludziom wolną wolę i zmysły do poznawania, co jest dobre. Dlatego nie ulegajcie pokusom złego ducha, który bardzo was do złych myśli, mowy i uczynków zmusza. Któż jak Bóg i tylko Bóg jest waszą miłością i nadzieją na lepsze jutro i tylko Bóg w Trójcy Przenajświętszej jedyny przez sakramenty święte oczyści was z każdej winy. Obecne czasy nie są pewne dla ludzkości, dlatego powracajcie do Boga i Maryi. Błagajcie biskupów, aby się do Boga jedynego, Najświętszego nawrócili i Jezusa Chrystusa, Królem Polski, z pełnymi aktami uczynili. Tylko Syn Jezus Chrystus, uznany Królem Polski, zamieni serca ludzi na miłosierne, a ludzie będą Bogu wierne, porzucą złe i podstępne myśli, a chęć czynienia złych uczynków im pryśnie. Ja nie zmuszam was, ale wyjaśniam i informuję, bo znam ludzi zachowanie w momencie śmierci, gdy Lucyfer do piekła duszę kieruje. Teraz jest czas Wielkiego Postu dla was, moi kochani, a szczególnie narodu polskiego przez Jezusa, Syna Wybranego. Dlatego nie czas na zabawy i obojętność na nasze natchnienia, a módlcie się i proście Ducha Świętego o Boże podpowiedzi.
Ja stworzyłem ten piękny dla was świat i pomagajcie mnie, Bogu Wszechmogącemu, abym mógł go zachować w pokoju, szczęściu i miłości jeszcze wiele lat. Już tak dużo moich wybranych osób do was przemawia moim językiem miłości i pragnę, aby obudziło się w sercach ludzi uczucie litości, a przede wszystkim nad niszczonym światem, mordowaniem ludzi. I proszę, aby obudziło się w waszych sercach uczucie miłości oraz chęć bezgrzeszności, bo tylko grzechy są waszą zgubą w tym pięknym świecie Bożym i ten okres postu niech was upokorzy, aby każdy człowiek mógł dożyć do czasu zaplanowanego przeze mnie i aby nikt nie żył nadaremnie. Błogosławię naród polski i także kochanych katolików Maryi Królowej Polski, a wy, Polacy, przejmijcie się moimi słowami i bądźcie nimi zatroskani. Dziękuję kapłanom mnie oddanym, którymi się posługuję, bo i ja im pomagam. Posyłam aniołów, aby kapłanów utwierdzali w głoszonym słowie i w pięknej Bożej mowie. Dziękuję kapłanowi Chmielewskiemu Dominikowi, mojemu godnemu reprezentantowi i jemu podobnym kapłanom, odważnie głoszących Bożą prawdę, bo dzięki Duchowi Świętemu mam ich wielu. Oni patrzą prosto w moje oczy, które ich umacniają i odwagi dodają, a razem z wiernymi przejmują się i odpowiednimi modlitwami za grzeszników wynagradzają. A wy, katolicy, pomagajcie kapłanom Margaretkom Medjugorska otwierać dla ludzi drogę niebiańską. Błogosławię was, moi katolicy i wierni Polacy, bo wy wiecie najlepiej, co pokój i wolność waszej ojczyzny znaczy. Trwajcie na modlitwie i przyjmujcie Najświętsze Ciało mojego Syna Jezusa na klęcząco i do ust, bo Chrystus to wasz Zbawiciel, najwyższy i najświętszy Bóg. Trwajcie na kolanach przed Bogiem w Najświętszym Sakramencie, a gdy Jezus Chrystus Królem Polski będzie, to i pokój na planecie Ziemi będzie. Oto ja, Bóg, Ojciec Wszechmogący, z Synem Jezusem Królem, bardzo was kochający.